Dzień dobrze, posmakuj. Z tej strony Paweł Dobrzański. Dzisiaj przygotuję dla Ciebie pyszny, sezonowy deser. Zostań ze mną do końca i oglądaj. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, co zrobić z czerstwym pieczywem, z suszoną chałką, z zamrożonym pieczywem. Może to być normalny pszenny chleb. Ja dzisiaj mam fantastyczną chałkę w wykonaniu naszej pani Joli. Jeśli chcesz poznać panią Jolę, to zapraszam na Domaniewską pięćdziesiąt B do Warszawy. To jest nieprzeciętna osobowość, więc będziesz mógł na przykład spróbować jej pączka albo takiej chałki. Postanowiłem, że w łatwy, prosty sposób pokażę, jak szybko przygotować deser. Mam chałkę, pokroję ją w kostkę, w równą. To nie ma znaczenia, jak tak naprawdę ona będzie pokrojona. W tej chałce są już bakalie, jest e, skórka pomarańczowa, jest rodzynka. Dodam trochę żurawiny, która jest lekko cierpka. Jeśli lubisz, możesz sobie dodać na przykład wanilię. Ja dodam troszkę cynamonu, tak jak wspomniałem wcześniej. Kroję w kostkę. Taka kostka niecałe dwa centymetry na dwa. Można by rzec, że to jest taki jakby pudding. Mam już wybite jajka w misce. Dodam do nich mleko. Może być krowie, możecie użyć roślinnego, jak wolicie. Dobrze rozkłócicie, dobrze rozmieszacie. Dodam trochę cukru brązowego, ale też zwróćcie uwagę na to, że jeśli będziecie robić na pieczywie, które będzie słone, tego cukru możecie dać więcej. Ja robię na chałce, która już jest trochę posłodzona, więc nie mogę przesadzić. Zwróćcie też uwagę, że to ciasto będziemy zapiekać. Wysmarujemy je roztopionym masłem, ale jak damy za dużo cukru, to też może nam się za bardzo skarmelizować, więc nie przesadźcie po to, żeby nie było za słodkie. Dodam trochę cynamonu. Oprócz tego możecie dodać jeszcze na przykład e, ziarna wanilii albo ekstrakt waniliowy. Dorzucę żurawiny i teraz chałka, czy tam pieczywo, co będziecie mieli, ląduje w masie. Ładnie ją spija. Bardzo ładnie to pachnie, bo tutaj w tej chałce są też aromat, aromaty, więc cudownie to czuć. Mieszam. Ta masa troszkę zmniejszyła się, opadła, bo wilgoć została wciągnięta do chałki. Masę przełożę do wysmarowanego naczynia do zapiekania. Rozpuszczam masło, którym wypędzluję, wysmaruję. Ono nada takiej e, raz, że smaku, tłuszczyk nam przyniesie, ale też pozwoli się Fajnie skarmelizować temu ciastu, nada mu taką szklistą, taki szklisty kolor, nie? Będzie bardzo smacznie. Sporo też masła jest, jest w tym cieście, więc to, to, to nie musi być jakoś mega zalane masłem. Na pewno mniej masła y, używalibyście, gdybyście wzięli brioche, nie? Bo tam jest tak naprawdę bardzo dużo masła. Foremka ląduje w piekarniku rozgrzanym do stu osiemdziesięciu stopni na jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Myślę, że to w zupełności nam wystarczy. Nie dajcie zbyt dużej temperatury, jakieś dwieście do dwieście dwadzieścia stopni, dlatego że, że tam jest cukier, masło, więc za bardzo by się Wam skarmelizowała i za bardzo przesuszyła. I tak w zwanym międzyczasie robię sos. Bardzo prosty sos. Śmietana osiemnaście procent, miód, troszeczkę, nie za dużo, lekko złamać, żeby był lekko słodki, bez przesady. Do tego mięta, najlepsza z własnego ogródka. I nie będę jej kroił, tylko wrzucę w listkach, a duże listki porwę na mniejsze kawałki. Taka oto dzisiaj zabawa. Kwiaty zostawię do dekoracji. To jest bardzo, ale to bardzo zdrowe. Zjadanie świeżych ziół. Możecie je ususzyć i w jesieni, i w zimie pić napary ziołowe. I dorzucam część malin. Dorzucam boróweczki. Jeśli macie inne sezonowe owoce, na przykład jeżyny, jagodę kamczacką, to bardzo proszę, też korzystajcie śmiało. Troszkę zostawię do dekoracji. I tutaj zrobimy taki miksik. Próba. Mm. Czuć maliny, słodkość i kremowość śmietany, do tego borówka i mięta. Czy trzeba Wam opowiadać, jak to smakuje? Przecież to jest bomba i niebo w gębie. Pyszne. Widać lekko masło, cudowny kolor, ładnie się przyrumieniło. Do tego dużo sosu. Kochani, ten zapach i aromat pieczonego ciasta jest obłędny. Teraz pozostała mi już tylko próba, już nie mogę się doczekać, jak to będzie smakowało. Już widzę miętę, świeże owoce, ciasto ciepłe, tłuste od masła i od śmietany. Mm.
Mmm, chwilo trwaj. Pyszne. Lekko słodkie, lekko kwaśne od, od owoców, delikatne, nieprzesłodzone, naprawdę aromatyczne, miętowe, orzeźwiające. Fantastyczne. Dajcie znać w komentarzu, jakie jeszcze słodkości, desery chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Nie zapomnijcie o subie i o lajku oczywiście. Widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia. Cześć kochani, pa! A jeśli masz ochotę na inny deser, to bardzo proszę, kliknij tutaj.